Cześć! Jeszcze jeden odcinek z podstawowych podstaw Blendera, a skupimy się w nim na dodawaniu nowych obiektów. Istnieje kilka sposobów na dodanie nowego obiektu na scenę. Pierwszy jest chyba najłatwiejszy. Wejdź w menu Add, tutaj najedź myszką na mesh i wybierz jakiś obiekt. No i element, który wybrałeś, powinien pojawić się na środku. Przesuń go trochę, aby w ogóle zobaczyć, co się stało. Jeżeli jeszcze nie widziałeś odcinka o przesuwaniu obiektów, kliknij w kartę w prawym górnym rogu ekranu. Z kolei najszybszym sposobem na dostanie się do menu Add jest skrót klawiszowy Shift A. Ok, już wiesz, jak dodawać nowe obiekty, ale jak je usunąć? To też możemy osiągnąć różnymi metodami. Ja najczęściej używam klawisza X. Po jego naciśnięciu musimy jeszcze potwierdzić nasze zamiary, klikając na Delete. A jeżeli w opcjach Blendera zmieniłeś domyślny klawisz zaznaczania na prawy przycisk myszy, to też możesz dostać się do tego menu, ale klawiszem W. I ostatni sposób to po prostu wciśnięcie klawisza Delete na klawiaturze i obiekt powinien zniknąć. Dobra, lecimy dalej. Pamiętasz, jak dodawaliśmy kulkę na początku filmu? Dodaj ją jeszcze raz, sposobem, który najbardziej Ci się spodobał. Gdy sfera pojawi się na scenie, to pokaże się również nowy panel o nazwie Add UV Sphere. Jeżeli jest schowany, wystarczy, że na niego klikniesz i powinien się powiększyć. Weź pod uwagę, że panel zniknie, gdy zrobisz coś innego, a to dlatego, że przechowuje on informacje o ostatnio wykonanej czynności. Na początku mamy Segments i Rings. Zmieniają one ilość ścian w pionie i w poziomie. Czyli jak wpiszesz większy numer, to otrzymasz gładszą kulę. Jest jeszcze Location i Rotation. Te suwaki służą po prostu do przesuwania i obracania. Jak jeszcze raz klikniesz na ten panel, to powinien się schować. Teraz już wiesz, jak dodawać, usuwać i edytować obiekty. Powinieneś jeszcze poznać metody na ich duplikowanie i kopiowanie. Najszybciej robi się to skrótem klawiszowym Shift-D. Ale można jeszcze kliknąć prawym klawiszem myszy i wybrać Duplicate Objects. I znowu, pamiętaj, że jeżeli zmieniłeś domyślne ustawienia zaznaczania na prawy przycisk myszy, to menu pojawi się po naciśnięciu W. Tak samo możemy powielać kilka obiektów naraz. Można jeszcze kopiować elementy sceny poprzez wybranie opcji Copy Objects i wklejać je po wybraniu Paste Objects. Wtedy kopia pojawi się w tym samym miejscu co oryginał i będzie trzeba ją przesunąć. I jak zwykle to samo można zrobić skrótem klawiszowym. Przyciśnij Ctrl C, aby skopiować, i Ctrl V, aby wkleić. Pamiętasz może z poprzednich poradników, co robi kropka na klawiaturze numerycznej? Jeżeli nie, to przypominam, że służy ona do centrowania widoku na oznaczonym obiekcie. Trochę wyżej od kropki masz slash. Jeżeli go naciśniesz, widok też zbliży się do wybranego obiektu, ale inne tymczasowo znikną. Jest to tak zwany local mode, tryb, w którym widzisz tylko wybrane obiekty i możesz je normalnie edytować i przemieszczać. Aby z niego wyjść, przyciśnij znowu slash na klawiaturze.
A jeżeli skróty klawiszowe Ci nie leżą, możesz również otworzyć menu View i pod Local View będzie opcja Toggle Local View. Robi to samo co slash, ale trzeba się przeklikać przez dodatkowe menu, więc większość i tak korzysta ze skrótu klawiszowego. A teraz coś przeciwnego do trybu lokalnego. Klawisz H ukrywa zaznaczony obiekt, a wszystkie inne zostają na swoich miejscach. Żeby je znowu zobaczyć, wystarczy przycisnąć Alt-H i wszystkie schowane elementy znów się pojawią. I tym poradnikiem kończymy nudniejszą część. Od teraz będziemy robić już ciekawsze rzeczy.